Cześć wam ludzie, z tej strony QrChuck, jest ze mną Zgredzio, który coś tam odwala.
Dzień dobry. Hello.
No i zaczynamy. W dzisiejszym odcinku mieliśmy dwa plany na ten odcinek. Pójść do dżungli, pozbierać rzeczy, w sensie chlorofit i takie tam różne, lub zabić mega super bossa Destroyera.
No.
W sumie to też zrobimy, tutaj sobie stworzymy, tak.
Wybraliśmy to drugie.
I u Mangatsu widzieliśmy, że Meteor Staff do niego fajnie działa, więc no. Zgredziowi zrobimy Meteor Staffa, Sluggish, nie wiem, czy będzie dobry.
Tak, i tam na dole, jak widzicie, najedź na tą skrzynkę. Na tą...
Którą?
No najeżdżaj na wszystkie od góry.
Ta!
To tam jest tak, no te wszystkie, o, obok, jeszcze jedną obok, widzisz, to jest moja skrzynka. Nie ta, najedź na tą, o, to jest skrzynka Zgredzia, tam nie można zerkać. Tam są magiczne rzeczy i tam nie można patrzeć.
Dobrze, nieważne, mnie to nie obchodzi, tak.
Dobra, to ty tam masz już, ja ci rzuciłem rzeczy, ze skrzynek zebrałem. Zróbmy to staffa.
Dałem ci już Meteor Staffa, Zgredzio.
Dobra, cicho, nic nie mówiłem.
Ciulu.
<laughs> Jak to działa?
Weź, bo zabijesz.
Fajnie, że się dopiero wczoraj dowiedziałem, że można używać nieskończoność ilości razy many, nie? Ja o tym nigdy nie wiedziałem, serio.
A już możemy go przyzywać? Nie wiem, czy jest noc w ogóle.
Nie wiem.
Jakieś potionki porobiłem. Dobra, no to...
No, potionki Iron Skiny, Swiftnessy, Regenerationy. A ja mam manę potiony same takie duże.
Nie mogę go przyzwać na razie. Dobra, czyli jeszcze nie możemy go przyzwać.
Super.
Musimy poczekać na noc. A za ile będzie noc?
Kurde.
Gdzieś tu jest jakiś sufit? Tu nie ma sufitu.
Jest czas, jest 3 PM.
Czemu ja tego nie mam napisane? Co to ma znaczyć?
Nie masz napisane? Bo musisz tutaj stanąć na ten, na...
A tu jest zegarek gdzieś. Chyba.
O, tu widzisz? No jest gdzieś zegarek.
No dobra, no to poczekać musimy. To w tym czasie możemy na przykład zrobić coś innego. Ja bym poszedł do tej Pawłowej cośki.
Na przykład pobawić się, hello. Do tej skrzynki?
Pawłowej co... Nie, nie, nie.
Tu jest Pawłowa cośka.
Nie, nie o to chodzi. Chodzi mi o tą jego budowlę, bo to może być więcej rzeczy na tej farmie.
A, bo te takie do farmy. Dobra. Ja tam też pójdę. Chodź do czerwonych. Ty.
Przecież byłem w czerwonych ciulu.
Dobra, nieważne.
Zgredzio naprawdę jakiś dzisiaj nieogarnięty został, bo w nocy grał, kurde, po live'ie są chłopacy, bo mnie nie było.
No bo ja jestem niewyspany. Ja jestem <laughs> niewyspany.
A tu jest nic nie posadzone praktycznie, to są blinkrootów trochę i tu frost cośki są, patrz. A nie, są, dobra, dobra, są daybloomy. To ja pozgarniam te daybloomy. Nie tak, Zgredzio.
No i to jest ten laser life, ten podropnął z Wall of Flesha.
To kilofem trzeba, wiesz?
Dobrze robię.
Mhm.
To też?
To będzie trzeba kiedyś wszystko skosić i zrobić od nowa. Dobra, wystarczy już.
Nic nie dropię z tego.
<clears throat> No bo ty ścinasz kwiatki, a kwiatki nic nie dają, nie?
No to dupa.
Dobra, to sobie zabioremy i... W sumie to chyba tyle. Musimy czekać na tą noc zasraną, bo oczywiście przez te serwery terrariowe na Steamie nie można teraz ustawić sobie czasu. Bo po co?
Haksować nie można czasu.
Dobra. Ja sobie będę używał tego. Tak, wiem, że to jest melee, bo pisaliście, że to jest melee, ale ja myślałem, że to jest throwing na początku i no, ale w sumie i tak działa dobrze. Całkiem dobrze.
No spoko jest.
Jeszcze fajnie, że się odbija, bo kilku... O, Dark Sharda kolejnego zdobyłem. Będę mógł dla Pawła zrobić to śmieszne coś. Co to było? Dao w Pao? Czy jakoś tak? Z tych takich kawałeczków. Jak to się nazywało? Yin Yang.
Dało pało.
Tak, i z tego się robiło, z tego Yin Yanga Dao w Pao.
Dało pało. I to jest bardzo dobre. Ej, co, ty stoisz w miejscu, czy jest laks?
Czy trzeba mieć najpierw Yin Yang? Nie, ja sobie latam. Tutaj biję się właśnie.
O, dobra. Odlaksowało.
Właśnie wczoraj gadaliśmy o serwerach i raczej ciężko, żeby jakiś hosting ogarnąć, taki w miarę normalny. Ewentualnie, nie wiem, zrobić sobie serwer na 5 osób i grać, ale to też jest spory wydatek. Bo serwery nie są tanie.
A pukawka to ja już bym wolał hamachi niż pukawkę.
No, pukawka to tam, no... Z czasem działa, nie?
I u tego typa Opuni.
Opuni! Śmiesznie się nazywam. Tak wiemy, to już jest tylko ten pet za 2 euro, więc nie chcemy za 2 euro.
To jest pet. Tak jak mówiłem, jednak to jest to słabe i nic mi nie daje. Tak jak mówiłem.
Mhm. Ja myślę, że to jakieś bufy daje, cokolwiek, a tu...
To miałem rację. To jest no takie nad łebą <laughs> świecące. I u niego, ej, co to się dzieje?
Padam sobie.
I kiedy, nie wiem kiedy, ale kiedyś u niego ten.
Jest noc, Zgredzio, chodź, bijemy się.
Coś się tam specjalnego jeszcze dostaje. Trzeba mieć coś chyba w ręce, nie?
Trzeba zabić tą planterę. Mieć pygmy staffa chyba.
No właśnie, Pikmin Staffa trzeba mieć i wtedy dostaje się.
Czemu go nie mogę przyzwać?
No bo jak ty chcesz go przyzwać?
Nie wiem, przyzwij go.
Czy go przyzwać? Nie wiesz, gdzie się go przyzywa.
Dałem ci przyzywaczkę. Czemu się nie przyzywa?
Tutaj, w ziemi. No ej, nawet się w ziemi nie chcę przyzwać. Nawet się w ziemi.
Dlaczego? Może jakiś magiczny zegar, który zmienia porę. A przecież jest noc. Cholera jasna. Może w dzień się tylko przyzywa. To by mnie troszkę zadziwiło. Dobra, gdzie jest zegar? Tam mamy zegar. Klikamy na zegar.
Gdzie jest zegar? Ale jestem nieogarnięty dzisiaj, bo jestem zmęczony. Ale nieważne. To nie jest na siłę nagrywanie, tylko to jest nagrywanie na przyjemności, tylko zmęczony. O, tak bym to powiedział.
Nie, ja nie wiem, kurczę, jak my to przyzywaliśmy ostatnio? W nocy czy w dzień? Bo nie pamiętam, czy jakieś to ustawili teraz. Raczej nie ma jakiejś tam zależności, że musi to być gdzieś, nie wiem, na Crimsonie czy coś takiego.
No właśnie nie wiem. Czekaj, sprawdzę na szybkości.
Nie, nie ma takiej zależności, na pewno nie ma. To posprawdzaj z Gredziem.
Co to się robi? Sprawdzę już.
Nie wiem, czy zrobić cięcie, czy nie zrobić. Nie będę robić cięcia. Pójdziemy sobie na Halloween. Zobaczymy, co tu się dzieje. Co mi zaczęli szlifować, cholerę, nie szlifujcie. O, tu mamy kolejną farmę w ogóle bikudów. Znaczy Daybloomów, nie bikudów.
Nie no, normalnie ten.
Blood Moon is Rising, dobra, to chyba teraz dopiero będzie.
Tak?
No, ale Blood Moon mamy z Gredziem.
Ale normalnie ten, normalnie jak jest noc, to można go przyzwać w dzień.
No to teraz jest noc właśnie, dopiero się zaczęło.
Tak, no to przyzywam, uwaga.
Ale mamy Blood Moona z Gredziem. Nie, nie wiem, czy to jest dobry pomysł, mamy Blood Moona.
Ja przetestuję staffa.
No, chyba trochę niższy.
Ja sobie zmienię ten manę na z J na... Jest coś na Q, na Q nic nie ma, nie?
Chyba nie, Amy was slain, no i nie żyje.
O, z niego można dropnąć coś. Po co się nie dropa nic?
No Nimbus Roda można z niego wydropić.
No. Dobra, ja sobie zmienię te konto.
Bo nas strzelają te głupki takie niedobre gastropody, ja ich nienawidzę po prostu, są takie głupki. Są takie głupki niedobre te gastropody.
To, White Moon jest. Przywołujemy tego?
Czekaj, bo dużo gastropodów przylatuje.
Jeżyna.
Dobra, przywołuj go, trudno. Bufujemy się i lecimy z tym. Przywołuj tego najgrubszą szynę.
No dobra. Jazda. Bufy. Ile?
Dobra, te proby sobie niż, żeby ich, wiesz, leczyć się jakby co.
Ja postawię...
Ej, ale mnie to rozwala, dobra. <laughs> Nie jest za dobrze.
Jest słabo.
Oj, źle jest.
No i w główkę wszedłem. Nie, dobra, to jest.
I on jeszcze strzela ze wszystkiego, fuck, dobra, jest do dupy.
My jesteśmy za słabi na to.
Jak za słabi, jak mamy zbroję normalnie i tak dalej.
Nie mamy. My nic nie mamy.
Mamy. No jak nie mamy, jak mam adamantyty. 200 mi wyrąbał z mordy.
No dobra. <laughs> Lol.
Ja pierdzielę.
Face was torn.
200 mi z mordy wyjebał. Ja nie wiem. Strasznie szybko nas zabił. Może przez to, że był ten Blood Moon, czy coś takiego.
Może. Albo po prostu jesteśmy słabi.
No nie możemy być za słabi, bo w normalnie adamantytowej zbroi się go zabija Zgredzio.
Chodźcie uleczyć u Halinki. No ale to jest hard ekspert.
No i co z tego?
<laughs> No na ekspercie to się nie zabija w adamantytowej, tylko enchantowanej.
Mhm, tak, tylko że lepszej nie ma z Zgredzio.
No i gdzie jest Halinka?
Halinka umarła, przecież było napisane. Ale Zgredzio, tak informacja dla ciebie, że nie ma lepszej zbroi obecnie dla nas dostępnej, praktycznie, tam, bo można niby jakoś zdobyć tę śmieszną lodową, ale to też raczej nie działa. W ogóle przychodzą jakieś nowe rzeczy, czy tylko takie głupotki tutaj będziemy mieli, jak wcześniej?
Chyba głupotki. Patrz, clown! Chodź go zabijemy!
Czasami go boi. Co mi to zależy na tym klaunie, nie ginie.
Ej, on tu nie może być. Nie pamiętasz kiedyś coś tam z tym clownem było?
No kiedy to było? To było w 1.1 dopiero. Wtedy był clown jakoś taka, ło, super clown. No jest ten clown, tylko on nie wybucha już rzeczy jak kiedyś, więc spoko.
Ja go zabiję. Nie?
To może się odsuń lepiej, bo umrzesz zaraz.
No co mnie bije?
Nimbus, bo kapie wodą.
Jest Nimbus Rod, dobra.
No nie żyje, super.
Mam Nimbus Roda.
No, bardzo mnie to cieszy zgrać. O, kolejny clown. Wypadł stąd, frajerze.
A to jest bardzo dobre. Patrz, po kilka można.
Wypadł, frajerze.
To nie tak było, to było inaczej.
A jak było niby? Nieważne.
Mogę, widzisz?
Tam jakiś zegar leży, ja po niego idę.
Fast clock, szybki zegar.
Kill! Co to daje? Immunity to slow. O, to będzie do tej, do tarczy.
Nie, fajnie działają te rzeczy, te mieczyki. To nie wiem, może jednak zrobimy tak, że pójdziemy po prostu do dżungli. I z tej dżungli wykopiemy sobie chlorofit i z chlorofitu porobimy rzeczu. I wtedy dopiero zabijemy resztę tych ziomków. Tak może być Zgredzio? Czy raczej nie?
Ale jeszcze dzisiaj spróbujemy zabić Destroyera. No, znaczy, no.
Dobrze. Tylko że zanim ta noc minie i następny, to będziemy musieli zrobić cięcie i tyle.
Dobra.
To może zróbmy teraz cięcie, bo w sumie na tym Blood Moonie nie dzieje się nic ciekawego.
No.
No przychodzi co jakiś czas clown, rzuci sobie bombą. To raczej nie są rzeczy, które chcielibyście oglądać, więc... Zwyczajnie to wyłączymy teraz no i do usłyszonka, nie? Za chwileczkę. Okej, no to jesteśmy po przerwie i napisał nam się tutaj taki cosiek, you feel vibrations from deep below.
Tak.
To może oznaczać, że to skoro jest wibracja z ziemi, no to przyjdzie do nas Destroyer.
Below.
To już poczekamy na niego, nie będziemy przyzywać, bo zrobiliśmy dwie przyzywaczki. W międzyczasie zrobiłem sobie Holy Arrowsy, bo polowaliśmy na tych unicornów. 6 unicornów, hornów zdobyliśmy i sobie to zrobiłem, takie arrowsy. Nie wiem, czy będą dobre. I nie wiem, czemu on jest taki mocny.
I przy okazji dropnęliśmy takie, ja dla mnie.
Okej, jest Destroyer, rzeczywiście.
Kunia. O, fajnie. Kurde, dobra, ja mam pająki moje.
Bufy, bufy, bufy.
Łota!
Bufy od razu, bufy Zgredzio.
Dobra, ale nagle to się tak... Nie da się trafić tej głowie.
No to słyszałem już. Zbufowałeś się, stary?
No.
To dobrze. Okej.
Ja nie wiem, gdzie strzelam.
Ja strzelam po prostu w Destroyera, staraj się w niego... Fuck, prawie mi głowa trafiła.
O!
Ciebie widziałem też.
Gdzie też?
Ło, zamyka mnie, zamyka mnie. Może mi się uda wyjść. Dobra, pierdzielę, przelatuję przez niego. Ło, znowu mi prawie trafiła głowa.
Ja zaraz zginę, bo mam mało hapca. Ej, on już ginie, czy nie?
Nie, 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 nie. Ma jeszcze od cholery hapeków. Leci głowa! O, fuck. Jeszcze mu została z połowa.
Idziemy szybko do Halinki się wyleczyć.
To leć, ja tu zostaję.
Poczekaj. Lecę.
Dobra, ja się lecę wyleczyć do niej też. Nie dam rady, nie dam rady, wylecz się szybko.
Leczyłem się.
Ja zaraz umrę.
Nie mogę stąd wyjść. A. Dobra, wychodzę. Cofaj się szybko.
Zaraz umrę Zgredzio.
Cofaj się, cofaj się, lecz się. Halinki.
Gdzie ona jest? Tutaj.
No nad tobą od razu.
Da, bo dostałem już w mordę od razu na start od nich.
Jesteś tu.
No jestem, jestem. Już lecę.
Dobra, nice.
Dobra, z tych probów dropi trochę tego, więc spoko powinno być. O, w głowę! Dostałem w głowę.
O, dobra, ale żyjesz, nie? Ile masz?
No żyję, żyję. 200 HP mi wyrąbał za to, ale żyję.
O kurde. Zamknął mnie. O!
Uważaj, znowu łeb poleciał.
Udało mi się uciec, no. 40 tysięcy jeszcze masz.
Zaraz będzie łeb wylatywał. Ja uciekam stąd już. Dobra, heal.
To fajnie, że Dejmany można nieskończenie razy używać.
W sensie potionów na manę?
No. Cały czas robię, nie?
Dobra, 20 kafli mu zostało.
Cały czas walę to.
Uważaj łeb! Dobra, zajebiście.
No.
Robimy go chyba teraz, nie wiem. Tylko żeby się nie wkurzył pod koniec, bo różne są te bossy.
Nie, on chyba nie ma wkurzotronów.
Wkurzotronów?
No, bo to ja to nazywam wkurzotron. Ej, jest, dobra, nice.
Dobra, udało się. Nice.
Pięknie. I jeszcze zrobimy te...
Gdzie to jest? Tutaj jest, okej.
Tu?
Mam troszkę baga.
Ja też mam. Ej, czekaj, bo ja mam laga i ty idziesz cały czas w ziemi. Łota.
Dobra, tylko uważaj, bo cię zabiję zaraz. Okej, ja otwieram sobie już.
Dobra, czekaj. Czekaj, bo ja jeszcze nic nie widzę. Bo mi zbagowało.
40 Soul of Mightów, Mechanical Wagon coś tam i 31 Hallowed Barów.
Jest.
Robimy następnego Zgredziu?
Mhm, ja mam 29 majtów. Tak, ja mam przeływaczkę. Dobra, chodźcie, wyleczymy.
Ja też mam. Ja jestem wyleczony. Już jestem już wyleczony, wracam gdzieś do żony.
Dobra. Więc już mamy sposób na niego.
Dobra, mamy go, super. Podoba mi się to bardzo.
No. Ja mam jeszcze te... Wcześniej zapomniałem pajączki w ogóle dać, ja mam pajączki jeszcze.
No właśnie, to twoje pajączki sporo tu dają.
Postawię jeszcze tego.
O, super, no. Teraz to rozumiem.
I teraz jazda. I tego karta, co ci mówiłem, jak się trzy karty połączy, nie? Z każdych trzech mechanicznych bossów dropi jedna część kartu.
To tak, wiem o tym, Zgredzio.
Jak się je połączy, to
To jesteś super fajny.
potem się robi taki super, super mechaniczny kart, który strzela.
Dobra, ja przelatuję, bo zaraz do nas wyleci pewnie. Dziobak jeden. Oj, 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 dobra, nie dostałem z mordy. Fajnie. Co to zawyło tak?
LOL. To u mnie.
Przecież coś tak zawyło. A, to u ciebie, Boże, nie ogarnąłem.
What
Oj, dostałem.
LOL. I co ja robię? Zginę za chwilę.
Nie, nie wiem, co ty robisz, Zgredzio.
Idę się healnąć, idę się healnąć.
O, prawie mordą dostałem. Ej, Zgredzio, ja umrę. Nie, zostawił mnie, chłopaki.
Dobra, cofaj się, ja już jestem.
Nie, no dobra, healnąłem się, spoko. Prawie mordą dostałem znowu.
Ja też prawie, ale zniknąłem go.
Co to takie lata?
Ej.
Ja tu jego HP widzę gdzieś na środku, stary, nie wiem czemu. Może mi to po prostu tak lata za mną, żebym widział, ile on ma HP.
Nie wiem.
Nie, już teraz nie lata.
<gasps> Łota.
Wiesz co, ja się cofnę.
Dobra, szybko. Zamknął mnie, ale co, ale przeżyję.
Nie, spoko, jestem żywy, więc nie ma problemu. Lecę tu.
Ale ja go wrobiłem tak jak w tym Achtungu.
Jestem już zmęczony.
Jak w kropeczkach. Tak porobiłem.
Achtung die Grenade.
No.
Wow, to fajnie mówisz z tego Meteorostaffa. Tu, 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 tu. Zaraz się będzie trzeba zbufować Zgredzio, bo się bufy mi kończą.
Nie, dostałem z głowy. Przeżyłem.
No bo 200 zadaje głowa.
A. Dobra, ja się znowu cofnę.
Ja używam kuszy adamantytowej.
<laughs> Dobra, już się nie cofnę.
Dobra, zajebiście Zgredzio.
Przeżyj.
Postaram się, ale raczej średnio to widzę.
Te głupie oczka mnie zablokowały, nie? Patrz, oczka mnie zablokowały i akurat...
Ej, nie mogę skoczyć! Nie mogę latać! La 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 la. Dobra, żyję.
Oczka mnie zablokowały i prosto we mnie głowa, nie? Puf.
Co tu robi gastropod?
40...
Cholera jasna.
30 tysięcy zostało.
Fuck, fuck, fuck.
25.
Prawie mnie złapał.
No wyrespuję się szybciej, zbyt.
Co jest grane? Ej, prawie. Dobra, jestem, żyję.
Ja też wyhealowałem się właśnie. Buffów sobie użyj.
Słyszę! Ej, on tu jest.
Czemu przyleciał do ciebie? Co, on mnie nie lubi?
Nie wiem, ale zobacz.
Uuu, wszystkich zabił.
Ej, utknąłem. Nie! Ja muszę rozwalić domek, żeby stąd uciec.
Nie, nie rozwalaj, no zostaw, już go zabiję przecież, spoko.
Rozwaliłem. Spoko! Za chwilę.
Co rozwali? O, jest tutaj, dobra. Wygraliśmy. What?
To.
Dostałem z niego skrzydła i w ogóle jakieś rzeczy. Leginsy, patrz, zbroje. Co jest?
Jak to?
Ja dostałem jakby, nie wiem, jakiś outfit, jakiś czy jak się nazywa? Cenks. Wygląd jakiegoś cenksa dostałem, tak, cały i dostałem skrzydła.
Ale cały? Jest 1% na drop tego.
Pieprzysz.
To jest od tego, od deweloperów.
Mam to nagrane.
<laughs>
<laughs> Chwila, nie wiem, jakie są te skrzydła, czy są lepsze od moich? Zobaczmy, jak wysoko polecę.
Czekaj, ja otwieram drzwi. Nic.
Nie, nie wydaje mi się, żeby były lepsze od moich. Co ty robisz, Zgredzio? Wiesz co, dojść do czerwonych i zobaczymy, jak te skrzydła latają.
Dawaj, na 4.
Czekaj, bo muszę najpierw... Muszę sobie najpierw... Nie, o właśnie, ty jesteś w innych skrzydłach, tak?
No.
Dobra, to...
Ej, nie, czekaj.
No co, czekaj, Boże, Zgredziu, po prostu chcę wiedzieć... Stój w miejscu, niepotrzebny mi jesteś do niczego, okej?
Ty. Jak to nie?
Ja
Kto wyżej?
To jest debil, no. Zostań w miejscu, dobra, 210 kratek, dziękuję. Ja sobie po prostu sprawdzę, ile kratek latam. Zostań w miejscu. 210. Dobra, te są lepsze, te cenksowe.
Tyle samo. Tyle samo poleciałeś.
Nie. Ja sobie mierzyłem.
210.
Dobra, bo jakieś mi tu wibracje latają w ogóle koło uchów, więc myślę, że skończymy ten odcinek. Ja jeszcze zobaczę, co można z Soul of Mightów zrobić. Chyba się przebiorę troszkę.
No jak tego znajdziesz. A nie, przyniosłem go chyba. Zginął. Chyba zginął.
Wszyscy zginęli. <laughs> Tego to się orientuję. A, to moje strzały Holy strzelają takimi gwiazdkami z nieba, dlatego to tak dobrze działało na Destroyera zresztą. Jakby ktoś się pytał. I tiara, ja sobie założę to wszystko i będę...
No. Ja mam jeszcze przygotować.
Ale śmiesznie wyglądam, dobra. Zostaję w takim wyglądzie, patrz. Wow, ale nawet nie wiedziałem.
Lol, ty wyglądasz jak ten. Jak taki antyczny wojownik.
Fajny koleś. <laughs> Dobra, wszyscy zginęli. Nie zobaczę, co mogę z tego zrobić. Ale mam tego dużo i ty też masz tego dużo z Gredziu.
Co masz na łbie? Co ty masz na łbie?
Tiarę.
A nie wszyscy, patrz, tutaj żyje ten pan.
No, zabierałem mu pieniądze.
9 golda.
86 golda dom. What? Zgredzio, mam 86 golda.
Lol, a ja 9, czemu?
4 platyny. Dobra, moi drodzy, to myślę, że to było na tyle. Był ze mną Zgredzio, oczywiście zabiliśmy dwa razy Destroyera, bardzo się cieszymy z tego powodu i mamy nadzieję, że wy również.
Czyli jednak nie jesteśmy za sobie, tylko tu się leci taktyka.
Coś nie pykło na początku, nie wiem, po prostu to Blood Moon był, to wina Blood Moona na pewno.
No.
To wina Blood Moona.
Łapeczki w górę, komentarzyki White Moona, tak.
White Moon.
Był ze mną Zgredzio oczywiście.
A ja nawet walczyłem bez niego, ten, bez Nimbusa walczyłem, lol.
A ten Nimbus to dużo nie robi aż tak.
Jak to nie? Dobre jest.
No i zapraszamy was do kolejnych filmików. Do usłyszonka, pa pa.
Lol.